Witam, tutaj ja, Mateusz Smogur, ze mną jest
Łączy z Nutellą i najnowsza gra.
Warhammer 40 000 Space Marine. Nie chciało mi się grać kampanii.
No to jest online.
No właśnie. Okej.
Mieliśmy do wyboru kręcenia tylko 3 gry.
No, ale zdecydowałem, że pokręcimy sobie Warhammer 40 000 Space Marine
Mieliśmy jeszcze do wyboru Batmana, Arkham City oraz Killzone'a.
City. Tak, City. Tak.
Jedynkę oczywiście.
Ale szybciej raczej nakręcimy Arkham City.
No Batman i właśnie Batman i ten... Jak to była? To Warhammer 40 tysięcy coś tam? To jest na PlayStation 3 u Mateusza, a u mnie natomiast jest Killzone na PlayStation 2.
Space Marine. Tak.
To było trochę adrenaliny, to żeby też nie było... Oj. Weź ochronę zniszcz. On jest twój.
Nie, to jest mój przeciwnik. Zbyt bardzo się przyzwyczaiłeś, że jestem dobrym czasami.
Teraz jesteś dobrym czy złym?
Złym.
No. A ty jesteś... Masz kolor żółty czy...
Czerwony!
No. To czerwony.
Ej, no jak? Przecież... Ja.
Czerwony do ciebie strzela, ty się zastanów.
Sorry, dzisiaj mam kiepski dzień.
No to nic. No i tak już jest kiepski dzień, bo nam się zegar zatrzymał.
Nie, ruszył.
To żółci jesteśmy my?
No. Patrz! Kurde. Ha!
I'm dead. I'm dead.
Przecież ja w niego wystrzeliłem plazmą. On nic.
Well, to I'm dead. Państwa, można tutaj się naprawdę denerwować, ponieważ przez babci Mateusza musieliśmy przerwać milczenie. Trudno? No, zatrzymałby się.
Tak, gramy, gramy, gramy.
I zaraz się usramy.
I zaraz przegramy.
A mnie boli głowa.
Każdego boli przez ciebie.
Też ciebie będzie boleć głowa.
Różnorodność.
Ty jesteś żółty czy czerwony w końcu?
Czerwony.
No raz mówisz, że czerwony, raz, że żółty. No to się...
No, w życiu nie mówiłem, że żółty. Czerwony mówiłem, człowieku.
Jesteś na granicy śmierci. Wow, byłeś na granicy śmierci, kurde.
Wiem, wiem.
Jesteś hardcorem.
Zabójstwo. Zajmujemy punkt C. Ja w ostatniej sekundzie się zrespił.
Ty jesteś czym czerwonym, tak?
Tak.
To tym razem wygramy. Ej, ochrona tam jest.
A, o to ci chodzi, żółty.
No, to przegrywasz.
Warto wiedzieć.
No pytam się dlatego, czy jesteś czerwony czy żółty, a ty nie...
Ej, no jak on za dwoma strzałami z karabinu termicznego umie zabić?
Weź karabin termiczny.
Mam go.
To jest ten karabin termiczny.
Tak.
Słaby.
Jakbyś takiego dostał, to byś zginął za pierwszym ciosem i byś płakał, płakał w niebie.
A ty byś łaka łaka śpiewał. Ej, się zegar zatrzymał! Czerwony zegar się zatrzymał. To jednak mamy szansę, tak?
Chyba tak.
Nie, już ruszył. No gdyby się zatrzymał na 5 godzin, to by było fajnie. I no na 5 minut się zatrzymuje ich zegar, a my mamy szansę na wygraną już.
No.
Wow. Lol.
Chwila, chwila, jest! Topór łańcuchowy. Jest, wreszcie. I mały bolter. Wszystko teraz jest, powinno być dobrze, powinienem wygrać.
I zegar się jeszcze zatrzymał. Ja mam tam fapę.
Oh, why you say something cause?
Tak, ich zegar się zatrzymał na trochę długo. Mamy większe szanse. Wystarczy, że jeszcze na minutę ten, to już mamy szansę na wygraną. Niech się... No zobacz, jeszcze tak
Ale placki!
mało brakuje do zwycięstwa. Proszę, proszę, proszę.
Jest!
Jest!
Wygrywamy! Wygrywamy na razie 10 punktami.
Wow!
Wow! Ale nieźle.
Karabin termiczny! Od tyłu mnie wziął.
No nieźle, kurde. Ale mam ciągle prowadzenie, ej, ciągle, ej, i mi się zatrzymał na dobre zegar.
O nie, ruszył.
A mam więcej czasu tego. Jest! Zabijesz go.
No.
Mam jednak expa. Co ja mam Hunter? Jernockie. Ludzkie.
Jezu, granat oślepiający!
Oślepił cię?
No. Nie, kurczę, ożywił.
Ożywił cię. Ej, znowu mi się zatrzymał zegar! Lol. Dobra. Serio, wygraliśmy tę rundę.
No.
Im się na serio zegar zatrzymał już na dobre. Nie, no, nie na dobre nie, ale na serio na długo im się trochę zatrzymał. Ja teraz się
No, wziął mnie z ciężkiego boltera.
Ale skąd ty znasz wszystkie różnorodności tych broni?
No bo ja i mój brat bardzo dobrze się znam na Warhammerze.
A kto dłużej gra?
Mój brat. Ale...
Ale ty grałeś jakąś serię, którą on nie grał?
Wiecie co?
I proszę Państwa, już jesteśmy o krok od zwycięstwa. Proszę Państwa, źli przegrali. Na razie mówiąc
Nie, dobrzy przegrali.
Dlaczego?
Bo my jesteśmy złymi. No, karabin termiczny.
To jesteś czerwonymi czy żółtymi? Już się zastanów.
Wiecie co? Na tej rundzie skończymy.
Będziemy kończyć, będziemy się tak papałać.
Powoli. Papawować.
Będziemy ścisiami.
No, z dzichami.
Ej, ale żółty do ciebie nie celował. Zobaczymy, czy przegrałeś, czy wygrałeś. No.
Jest, zabiłem gościa.
Wygrana.
Wygrana.
No jesteś żółtymi, a mówisz, że czerwonymi.
Nie, mówię, że z żółtymi. Dobrze, więc do widzenia, pa pa.
Ostatnie miejsce.
Pa pa.